Dzień dobry, dzień trzeci. No dzisiaj to pospałem, to po pierwsze. No się nie spieszyłem, bo tak, ani sprzęt nie spakowany. Po tej wczorajszej akcji z poślizgnięciem, tym skokiem, powrotem i tak dalej, no jak już przyjechałem na miejsce, to już nie miałem ochoty na pewno e, tego sprzętu pakować. No więc sytuacja na dzisiaj jest taka. I co? Zjem, kawka i trzeba sprawdzić, jak funkcjonuje tutaj to ubezpieczenie w Szwajcarii. No dzisiaj tak nie poskaczę, tutaj deszcze przechodzą i tak dalej, więc tutaj zresztą z tą nogą chyba bym nie był w stanie. Znaczy może jakbym się uparł, to jakoś tam w godzinę zamiast w dwadzieścia pięć minut bym doszedł tam na miejsce. Ale no jakby no to, to nie jest, nie jest tego warte, więc za chwilę zjem, wypiję kawkę, pokażę wam, jak wygląda w ogóle miejsce, w którym śpię, w którym jestem, bo jest z tych Walenstadt, w których byłem, to uważam, że najciekawsze, najfajniejsze. No i co? I wtedy sprawdzimy, jak działa ubezpieczenie i, i co tam będzie się działo z tą kostką w szwajcarskim, nie wiem, szpitalu, klinice czy cokolwiek. No, sam jestem ciekaw, jak to wygląda. Korzystałem z tylko raz we Włoszech, więc yy, zobaczymy. Więc kawunia. I to, co ja uwielbiam do kawy, to Cordyceps od Souflabs. Nie zmienia smaku. Generalnie jest udowodnione jego działanie. I jedną z rzeczy, którą zawsze biorę ze sobą na wyjazdy, znaczy z kilku rzeczy, bo ich jest sporo, to w sumie mam, yy, opowiem i w międzyczasie to może pokażę. No to jest oczywiście kawiarka i też yy, taki palnik na, mm, na prąd, bo jak rano nie mogę wypić jakiejś dobrej kawy, a nie zawsze jest, a przeważnie nie ma, no to, no to się przydaje. To jest mój palnik. No a w ogóle tak wygląda mój pokój. Troszkę teraz jest jeszcze większy burdel niż normalnie. No ale ta walizka, ta torba jest po to, żebym mógł sobie, jak leżę, to żebym miał tą nogę w górze, żebym miał ją wyżej, żeby ta opuchlizna jakby schodziła. Tutaj mój wingsuit jeszcze niespakowany sobie leży, no, po wczorajszym. Tu moja torba z rzeczami głównie base'owymi. Tu jedzeniowe. No i tyle. Łazienka wygląda Bęk. W taki sposób. Tu sobie chłodziłem, chłodzi, <laughs> chłodziłem nóżkę. Mm. No i co? Druga rzecz, którą zawsze ze sobą zabieram. Podusia. Mam tak, że po prostu nie ma opcji. Jak nie śpię na swojej poduszce, to jest masakra dla mnie. E, więc zaproszenie takie znienacka na noc w moim przypadku raczej nie wchodzi w grę. Po prostu no, może jedną noc, może. No ale raczej nie. E, kolejna rzecz, którą też zawsze zabieram, to są przejściówki do kontaktu, no bo czy we Włoszech, czy w Szwajcarii, no to trzeba je mieć. No i listwa hmm, z przedłużaczem. No to jest też, no zwłaszcza, że tyle tego sprzętu jest do ładowania, no to w ogóle nie ma innej opcji. No oczywiście wingsuit, ale też ostatnio czego się nauczyłem, no to taki mały śpiworek też ze sobą zabieram, bo nigdy nie wiesz, nigdy nie wiadomo jak to, jak to będzie. I teraz też wziąłem ze sobą taki mały blender. Tutaj. No żeby móc ewentualnie samemu sobie zrobić właśnie białeczko z bananem czy z czymkolwiek, no. To są takie podstawowe rzeczy. Chyba o niczym nie zapomniałem. Dobra, kawka i trzeba będzie zobaczyć jak to... Najpierw zadzwonimy do pani Marlenki, która, u której zawsze się ubezpieczam i zapytam ją, jak lepiej jest to pociągnąć, czy na E K U S, czy na, czy na ubezpieczenie. A jeszcze jedną rzecz wam chciałem pokazać. Generalnie to ja mam mega opcję na buty. Tu są dwie pary, w jednych, których przyjechałem, w drugich, które chodzę po górach, <laughs> ale, ale tu w torbie mam jeszcze dwie pary. Yy, obydwie prawie nówki sztuki. Jedne do chodzenia po górach takie wyższe, yy, jakby do zimowego chodzenia, a drugie to takie lżejsze, generalnie bardziej w takie trawiaste tereny. Yy, w sumie i błotne, takie jak wczoraj się pośliznąłem, to byłyby właśnie lepsze, to od razu o tym pomyślałem. Więc podróżuję z trzema parami butów, jeszcze oczywiście klapki. No, a tak naprawdę jadę w jednych i chodzę w drugich, ale uwielbiam buty do chodzenia po górach. Zresztą jak wszystkie ciuchy, rzeczy do chodzenia po górach, no to tak, takich zwykłych to nie potrzebuję, ale po górach chcę mieć na przykład spodnie, które mają zapinane kieszenie na e, suwak, żeby można było tam schować jakieś rzeczy przed skokiem, do skoku, bo nie chciałbym, żeby coś mi wypadło.
No dobra. Kawiórka i dzwonimy. Cześć, słuchaj, mam pytanie, ponieważ wczoraj ido, idąc tam w górach e, chyba sobie kostkę trochę skręciłem. E, I generalnie nie jest jakoś turbo źle, no ale także jakby dzisiaj nie mogę skakać. E, wczoraj jeszcze z tą kostką skoczyłem, no bo jak już doszedłem, no to już, już skoczyłem. E, ale moje py... No, moje, moje pytanie jest tak, bo chciałbym to sprawdzić, jakby co jest, co jest grane z tą kostką i jakby to zrobić tak, żeby to bezgotówkowo y, zrobić w Szwajcarii, no bo żeby nie było... Y... Dostałem wytyczne a propos, gdzie mam jechać do szpitala, dwadzieścia pięć minut drogi stąd, więc e, jadę i zobaczymy. E, co więcej, jakby okazało się, że tutaj na Szwajcarię ten E K U S jednak e, może zobaczymy, lepiej funkcjonować niż e, dodatkowo ubezpieczenie, które miałem. Więc na razie plan jest taki,
Skieruj się na południowy zachód.
taki, że trzeba zobaczyć, co i jak z tą nogą.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć ostro w lewo.
Będę was update'ował, zobaczymy, co powiedzą w szpitalu. Dobra, to zobaczmy, jak ten szpital funkcjonuje. Idziemy do środka. Bęk. Więc najpierw miały być czerwone linie, potem pomarańczowe. Szpital to zdecydowanie nie jest miejsce, gdzie się dobrze czuję. Wolę góry. No to teraz czekam, rejestracja przebiegła gładko. Czekam na kogoś, kto spojrzy na moją piękną kostkę. No dobra, to plan jest, żeby zobaczyć na e, tym e, zdjęciu R T G, co się dzieje z nogą. Jak widzicie, ona wygląda tak w porównaniu do drugiej. Jest tu troszkę opuchnięte, troszkę boli. Także zobaczymy. Doktor powiedział, że prawdopodobnie coś yy, z więzadłem, bo raczej kości są wszystkie ok. Więc yy, poczekam i zobaczymy. I co? Czekam. Co dalej? Po X-rayu jestem. Szpital to nie góry jednak. Więc kości całe. Tylko zwichnięcie, więc mam odpuścić, to znaczy nie skakać.
No, muszę przyznać, że wszystko poszło turbo szybko, sprawnie. Nie wiem, czy tak sprawnie wyjdę z tego szpitala, bo nie za bardzo kumam, w którą stronę mam iść, ale chyba w tamtą. No co, lekko zwichnięta kostka. Mam oczywiście super rada, jak zawsze, odpocząć. Więc yy, to chyba na tyle z tego vloga. Miał być dłuższy, miałem tutaj zostać do niedzieli. No ale to taki w takim razie na rozpoczęcie serii vlogowej. No macie trzy dni, także jak się podobało, możecie skomentować. Może po prostu będę robił więcej vlogów z takich wypraw. Kolejna już niebawem, gdzie też będę we Włoszech. Chyba najpierw przyjadę tutaj, jak już z tą kostką wszystko wyjdzie na, na dobre. I przyjadę tutaj, później pojadę do Włoch na helibugi, gdzie będę skakał z helikoptera, znaczy w sensie helikopter będzie nas wywoził na górę i stamtąd e, będę skakał. Więc to będzie, myślę, kolejny vlog. Dajcie znać, czy wam się podobało, możecie zasubskrybować, polajkować i zapraszam też na moje inne social media. Także do zobaczenia następnym razem.